Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek serii O H V, czyli symulator polskiego druciarstwa osadzony w latach dziewięćdziesiątych. Wracamy z powrotem do zapisu tej gry w miejscu, w którym zakończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli akurat spod bazy, w której pracuję, spod firmy, w której pracuję. Z racji tego, że w poprzednim odcinku opowiem wam, że znalazłem skarb. Skarb, na który składa się, podejrzewam, kilka opon, kilka felg, są również kołpaki. Nie wiem, ile to może kosztować. Byłem wcześniej, dzień wcześniej byłem w sklepie. Wydaje mi się, że to może być nawet kilka stówek. W kontekście złożenia O H V, no to może być znaczny wydatek, jeżeli bym chciał kupić te wszystkie rzeczy w sklepie motoryzacyjnym. Tak więc, mimo tego, że w poprzednim odcinku robiłem sobie rajdy na byle czym w P G R-ze i chciałem uderzyć na trzecią rundę, to jednak zastanowiłem się i mówię, szybko zmiana, szybka zmiana planów, bo nigdy nie wiadomo, <laughs> co z tym skarbem może być. Może ktoś go również odkryć i no nie chciałbym, żeby, żeby on mi znikł. W sumie to nawet nie wiem, czy jak teraz dojadę, to on tam nadal będzie. Zastanawiam się, bo wow, wow, o włos. Zastanawiam się, bo tak naprawdę ja tam już jeździłem kilka razy tą trasą i nigdy tego nie widziałem. Może dlatego, że zawsze, najczęściej może, nie zawsze, ale najczęściej jeżdżę z takiego widoku właśnie z kabiny i może dlatego wtedy nie zauważyłem tych, tych właśnie rzeczy, ponieważ ten widok jest troszeczkę taki ograniczający, nie? Dlatego przejdziemy sobie o na coś takiego i tutaj można dojrzeć więcej, dojrzeć więcej, ponieważ tak, tutaj droga w lewo i teraz po, po lewej stronie, po lewej stronie cały czas trzeba będzie obserwować. Wydaje mi się, że tam gdzieś jakieś coś, jakieś, mm, jakaś woda była, czy coś takiego. Gdzieś to mm, w takim miejscu jest. O nie, tu jest jakieś zagłębienie, nie, to nie. Dobra, lecimy dalej. E, tutaj przez ten las, no już kilka razy jeździłem. Raz, że z węglem e, do P G R-u, później pierwszy raz, kiedy jechałem tutaj na wyścig i za drugim razem spostrzegłem to. Za drugim razem. Powiem wam, że ta Nyska w porównaniu do mojego Sama to jedzie się nią jak, <laughs> jak jakimś wozem drabiniastym. Nie ma nawet kopa takiego porządnego. Stary już nawet lepiej ogarnia. E, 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 czy to nie jest tutaj gdzieś? Jest! Dobra, widzę, widzę. Tu niby taka woda jest w tej grze. No tak wygląda, jakby była to woda, no ale... Dobra, okej. <laughs> Wjeżdżamy. Najważniejsze, że znalazłem tą miejscówkę. Okej, dobra. Weźmiemy sobie jedynkę. I teraz... Ojej, ten widok mnie dobija. Bo w sumie nic nie widać. Nie wiem, po co ten widok jest w tej grze. Dobra. Widzę. Są, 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 są. No więc załadujemy to i wywieziemy z powrotem do domu. Zdecydowanie, tylko tak. Tutaj sobie postawimy nyskę. Stój. Jeszcze tak, zobaczymy, jak to wygląda. Trzeba by cofnąć troszkę.
Bo yy, nie ogarniemy. Nie wiem, jak będzie z noszeniem tego. Tutaj jest troszeczkę w tej grze. Będę musiał się dzisiaj trochę pomęczyć z układaniem, bo to nie jest aż takie łatwe. Dobra, jest stój, stój, wystarczy. Dobra. Mm, ręczny zaciągniemy, żeby tutaj... Już nie, nie wiem, jak jest, jak, czy jest ręczny. Muszę sprawdzić klawiszologię do tej gry. Ale być może jest. Dobra, teraz tak. Fajnie by było, gdyby była... Ciekawe, czy to można by do torby wrzucić? Raz, dwa. Jest chyba pięć felg aż. Pięć felg, dwie opony. Nie, więcej tych felg jest. Zobaczcie, tutaj jest... Ale ciekawe, czy można je sprzedać gdzieś. Dobra, nieważne. Nieważne, dobra. Lecimy sobie najpierw tak, otworzymy pakę tutaj. No i zaczniemy od opon chyba. Te dwie opony. Zastanawiam się, zobaczcie. Dla O H V. Ciekawe, czy te opony mógłbym wstawić do sama. Wtedy on miałby chyba większego kopa, tak mi się wydaje. Dobra, to sobie wrzucimy tą oponę tutaj. Ładnie. Jedna. Druga. Z oponami nie będzie problem. Daleko spróbujemy rzucić. Ciekawe, jak ja później wyciągnę stamtąd. To też jest dobre pytanie. I teraz tak. Felgi. Zobaczmy, co to jest. Felga O H V. Zamontuj oponę. Z-, zamontuj oponę. Dobra, tylko musiałbym mieć wcześniej oponę chyba w dłoniach, żeby to... Zobaczcie, ile tych felg jest tutaj. No, nieźle. Dobra. No, to jest prawdziwy skarb. Dobra, no, nie, no jakoś tak nie mogę tego rzucić. Z tym może być problem, bo ja nie mogę rzucić, tylko będę musiał jakoś odłożyć to. Mam nadzieję, że się... Spróbujemy, a zaraz zobaczymy. Czy czasami... Nie, nie zamontuj. Nie zamontuj kołpak, felga, dobra. Czy czasami nie będę mógł przepchnąć tego? Nie, one mają, nie mają kolizji. Bo już myślałem, że jestem na tyle cwany, że sobie będę przepychał jedną. No ewentualnie będziemy... Nie, zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że one mi nie wypadną później, <laughs> jak to załaduję. Mam taką nadzieję. Dobra, wrzucimy to? Okej, już chyba wiem jak to zrobić. Tych je, felg jest tutaj dosyć dużo. Tylko tak, muszę to w odpowiedni sposób do tego podejść. Tak, tutaj wrzucimy. Wpadło do środka. I teraz trzy, trzy, nie, cztery kołpaki. Czyli cały komplet. Tylko dwie opony potrzebujemy. No zobaczymy. Tak więc fajnie, bo yy, z tego co się orientuję i w komentarzu mi napisaliście, to O H V powinienem kupić w złomowisku. U pana Rączki chyba, czy jakoś się nazywa. I tylko nie wiem, ile to może kosztować. Podejrzewam, że to może być dosyć drogie. I też z tego, co się dowiedziałem, yy, podobnoż Trzeba będzie zapytać mamę o pieniądze. Nie wiem, czy pamiętacie, na samym początku, kiedy tutaj rozpoczynałem rozgrywkę, był taki, była taka rozmowa z moją mamą i ona właśnie coś mówiła o tych pieniądzach. I żeby ewentualnie, jeżeli będę miał jakieś problemy z pieniędzmi, to żebym do niej zadzwonił. W sumie od tego momentu nie widziałem matki, więc nie wiem za bardzo o co come on, co się z nią dzieje. W ogóle w domu rzadko też bywam, jak tylko wpadam, to tylko przespać się, bo okazuje się, że w tej grze niekoniecznie muszę jeść. Tak więc nie jem za <laughs> bardzo. Ojej, nie wiem, czy z tymi kołpakami sobie dam radę. Ciekaw jestem, czy te kołpaki można by wrzucić do... Nie, nie można ich wrzucić nawet do tego magazynu podręcznego. I to jest problem. Dobra, to tak. A spróbujmy sobie to odłożyć jakoś. Ciekawe... Ej, ja mogę wejść do tej... Ale się... To ja się tak męczyłem, jak ja mogę sobie wskoczyć spokojnie do tej, do tej nyski. No nie, no to troszeczkę rozwaliło mi teraz cały pomysł. Rozwaliło system w tym momencie. Elegancko, spokojnie, tutaj można wskoczyć do środka. Ja nie wiedziałem, że tu można wejść, dobra. Ale to teraz się dowiedziałem i to jest najistotniejsze, tak. Czyli tak, jeden kołpak. Nie, więcej nie mogę wziąć w ręce, mimo tego, że to nie jest ciężkie. Czyli tak, jest tam jeden. Dobra, to wrzucimy. <laughs> Zobaczcie, jak on się zatrzyma. I za chwilę wszystko weźmiemy. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt dwa. Czyli za chwilę z powrotem wracamy. Zastanawiam się, czy bym do pracy nie wrócił. Yy, chyba wrócę do pracy, żeby zasejwować te skarby, żebym już je miał, nie? Dobra, zamykamy drzwi, bo później w domu czy ja się zasejwuję? Musiałbym mm, pojechać do domu. Dobra, zaraz to ogarniemy. Dobra, teraz tak, odpalimy sprzęta, zobaczymy, jak się to będzie zachowało, czy mi to nie wylata czasami. Nie, nie wylatuje. Oj, gdzieś przyżnąłem w coś. Bezwład jest tutaj jednak w tej grze. Czyli takie podstawowe prawa fizyki tutaj działają. Mam nadzieję, że mi nie wypadną. Się robić zaczyna ciemno. Zaraz zobaczymy. Tylko wyjdziemy sobie na, kana na tą kamerę z tyłu pojazdu, żeby... Dobra, tutaj sobie wciśniemy. Dobra, nie gubimy. Widzę, że w środku jest coś, bo się tak obawiałem, że tutaj mogę coś zacząć gubić. Wiecie, <laughs> to nigdy nie wiadomo. Ale nie. Nyska w tym przypadku wybitnie szczelna jest. Zaraz wskoczymy na krajówkę i zobaczymy, czy czegoś tam nie zgubimy. To jest naprawdę duży skarb. Szacuję. Wydaje mi się, że te felgi są dosyć drogie. Mam ich chyba siedem. Chyba siedem. Opony są dwie i cały zestaw kołpaków. Takie od Poloneza chyba te kołpaki. Albo od dużego Fiata. Dobra, tu jest już... Yy, dobra. Skręcamy.
Elegancko. No dobrze, tak więc teraz tnę zapisać grę. To jest najistotniejsze, a później, jak już zapiszę, to w sumie... Nie, dobra, bezpośrednio jadę do domu. No teraz jest troszeczkę problem z tą komunikacją, z racji tego, że no jest kwestia tego typu, że ja muszę... No mam trzy pojazdy. I teraz jest tak, stary jest pod domem, tak więc jakbym chciał zrobić jakieś, coś zarobić i tak dalej, to musiałbym jechać tym starym spod domu. Nie, najprawdopodobniej wezmę tak, ogarnę teraz tą, znaczy ogarnę teraz taką tą sytuację w taki sposób, że star będzie cały czas pod, pod pra-, w pracy stał. To mi się wydaje, to mogło być chyba najlepsze rozwiązanie. No bo nie mam, nie mogę się teleportować między tymi, między tymi, wow, wow! O, się władowałem, zagadałem się i po prostu się władowałem tutaj. Uszkodziłem coś? Niekoniecznie. Dobra, cofnijmy. Nie no, bo rzeczywiście tutaj powinienem jechać z widoku, o właśnie takiego. Jeszcze w ogóle jakąś muzykę moglibyśmy odpalić. Dawno nic nie słuchaliśmy. Włącz radio.
Potęgując narastającą biedę i rozwarstwienie społeczne.
Dobra, lecimy.
Bogaci się bogacą, biedni biednieją.
Są jakieś nowe rzeczy w tym radiu?
Ugrupowanie zapowiada, że jeśli dojdzie do władzy w najbliższych wyborach, to zrealizuje swój przełomowy plan reformy gospodarki, który poprawi sytuację najuboższych.
Aha. Tego nie słyszałem.
Póki co plan utrzymywany jest w tajemnicy. S K P P zapowiada jego ujawnienie tuż po wygranych wyborach.
S K P P, ciekawe jaka to nazwa, fart.
Wiadomości lokalne.
Wiadomości lokalne, uwaga, słuchamy.
Trzydziestolecie Zespołu Szkół numer jeden. W naszym mieście swój okrągły jubileusz świętuje instytucja, która dała wykształcenie wielu mieszkańcom okolicy.
A.
Specjalnie zaproszony na tę okazję biskup ordynariusz poświęcił budynek oraz niedawno zmodernizowaną salę gimnastyczną.
<laughs>
Wyraził przy tym nadzieję, iż uczniowie tak samo jak rozwój fizyczny będą dbać o rozwój duchowy.
Nie no, elegancko. Sport.
Piłka nożna. Kolejny blamaż naszej reprezentacji. Kalisz uległ w meczu eliminacyjnym, przegrywając trzy do zera, przekreślając tym samym jakiekolwiek szanse na awans na mistrzostwa.
<laughs> Tego nie słyszałem jeszcze.
Obszernego komentarzu udzielił kapitan kadry. Te fatalne występy nie pozostaną zapewne bez reperkusji. Spekuluje się, iż trwają poszukiwania nowego trenera.
<laughs>
Pogoda. A co w pogodzie w nadchodzącym czasie? Południowy front atmosferyczny utrzymuje się nad naszym krajem. Najbliższe dni upalne, bez opadów. Osobom starszym zaleca się unikanie otwartego słońca w ciągu dnia i pozostania w cieniu.
Tutaj wjeżdżamy. Zasłuchałem się w radio. A światła są tutaj takie symboliczne w tym aucie. No dobra, fajnie. To jest to, to jest to, co lubię po prostu w tej grze. Mimo tego, że niektóre rzeczy są toporne, ale na przykład tego typu rzeczy jak jakieś wiadomości i muzyka w tym klimacie <laughs> też jest naprawdę, to jest naprawdę fajne. Czasami że można się tutaj denerwować, że jakaś kamera, coś tam dziwnie, że nawet nie można wyjść z tej gry, co niekoniecznie jest wadą, w tym sensie, że tak normalnie wyjść, nie? Że wciskasz, przynajmniej ja nie wiem, ja zawsze wychodzę z tej gry poprzez Alt F cztery. <laughs> Tak więc są tego typu rzeczy w tej grze, natomiast y, muszę powiedzieć, że ten klimat jest tutaj naprawdę dobrze oddany. Naprawdę rewelacyjnie. Nawet te wiadomości, jak teraz słuchaliśmy, no to takie typowe są z tamtych czasów. E, I te radio też tak brzmi właśnie, te, te zapowiedzi i tak dalej. No i muzyka. Muzyka robi ro- robotę tutaj, zdecydowanie. Są to te klimaty. Dobrze, właśnie, to o czym mówiłem. Star stoi sobie tutaj. Wow, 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 wow. O, się wystraszyłem. Dobra, wjedziemy sobie na tutaj na podwórze i rozładujemy te wszystkie skarby. Nie wiem, czy dzisiaj rozładujemy sobie te skarby. Nie, lecimy od razu. Tutaj światło można chyba zapalić. Tak mi się wydaje, że w garażu jest światło, tak więc od razu będziemy mogli to rozładować. Tylko idę, wiecie co? Idę się zasejwować. Powiem wam, że w tej nysce to te światła to są bardziej takie symboliczne, <laughs> co nie? Dobra, troszeczkę mi tu zajęło, żeby cofnąć i teraz tak, mam nadzieję, że światło tutaj będziemy mogli odpalić. Dobrze, odpalimy sobie światełko. Nie no, elegancko, klimat jest naprawdę taki prawdziwy garażowy. E, tutaj ktoś mi wspomniał, że powinienem znaleźć jeszcze... Ja cały czas narzekam na hamulce, ale nie, tutaj... Znaczy tutaj były te bębny, to ja już je zabrałem. Bo w komentarzu ktoś napisał, że tutaj znajdę jeszcze. Ale nie, one już są zabrane i zamontowane do, do sama. I wydaje mi się, że... Nie no, ja tam narzekam. Można hamować, nie jest aż tak źle. Jak to się tam władowało? Czekajcie. Ja zapalę światełko sobie w nysce, bo można w środku zapalić światełko. Tylko tak. Po ciemku to ja teraz nie odgarnę. W którym to miejscu mogło być? Odpal. Tutaj są gdzieś światła. Tu jest kaseta, przycisz. A jest. Włącz oświetlenie kabiny. Nie no. <laughs> Zobaczcie, gdzie to mi wszystko powpadywało tutaj do środka. Ciekawe, czy ja to mogę podnieść. Mogę podnieść. Wow. No, no spoko. Ciekawe, czy ja mogę wyjść z tym. Nie no, to elegancko. Dobra, spoko. To gdzieś poustawiamy sobie te wszystkie rzeczy, czyli tak. Felgi sobie poustawiamy gdzieś, tylko że szkoda, że jej nie mogę przekręcić.
Tylko one mogą leżeć w takiej, w takiej pozycji? Zamontuj kołpak. To mi to troszeczkę tutaj zajmie, żeby to wszystko ładnie poustawiać sobie. Dobra. Felgi sobie poustawiamy tutaj. Tych felg to jest... No jest ich troszkę. Nawet nie wiem, ile ich jest. Dobra, można tu wejść? Można. Spoko, tylko trzeba kucać, bo w przeciwnym przypadku... E, no nie, no jakoś się tutaj uda to ogarnąć. Zajmie to troszeczkę czasu, ale wydaje mi się, że całkiem niezłe pieniądze tutaj przy, przyoszczędzimy, ponieważ wydaje mi się, że no troszeczkę musiałbym wydać na te felgi. Ciekaw jestem, czy można je gdzieś sprzedać, czy tu jest jakiś rynek. Wiem, że jest tutaj rynek w grze, że można sobie jakieś dresy kupić, tylko nie wiem, czy tam tylko się kupuje, a można sprzedać. Ewentualnie na złom, tylko że na złomie no to nie ma sensu, nie? Takie skarby. Dobra, kołpaki. Ciekaw jestem, czy mógłbym od razu zamontować. Dobra, położymy sobie... Gdzieś te kołpaki musimy... Mm-hmm. Ciekawe, czy mogę tutaj na półkę położyć pod spodem. O, znalazłem, znalazłem jeszcze elektrody, to są chyba. A zobaczymy. Nie, no, będą tak w takiej pozycji stały?
Przestrzeni ostatnich lat zmieniły mieszkańców.
Tutaj są... Folia do szyb! Ja nie wiedziałem, że coś takiego tu znalazłem. Folia do szyb. No, to następny skarb znalazłem. Wystarczyło się trochę schylić. No i proszę bardzo.
Właśnie dostałem w fabryce
Fajnie, dobra, wchodzimy i teraz tak, może bym spróbował zamontować cały zestaw.
gdzie ma. Na głowie nie drapie.
Zaraz zobaczymy tak.
No wszystko jest w porządku.
Felga. Weźmiemy sobie oponę.
Dziękuję w takim razie. Oby więcej takich osób jak pan.
I teraz już masz coś w rękach, ale zamontuj oponę.
Dzień dobry, jesteśmy z lokalnego radia. Jakie są pana codzienne problemy?
Dobra, zamontowałem. I teraz czy wezmę kołpak? Zamontuj kołpak. Dobra, zamontowałem. Czyli w sumie to sprytna rzecz, bo tutaj sobie od razu to zamontuję, nie będę nosić trzy razy, tylko teraz tak. Wezmę felgę, podnoszę. Wyjdziemy stąd i teraz... Mam całe koło? Nie no, elegancko.
Czasami wódką się żyje.
Dobra, to był dobry pomysł. Zdecydowanie był to dobry pomysł, tylko że muszę to wziąć i postawić sobie gdzieś w tym miejscu. Czyli mam gotowe koła już. Mam gotowe koła do Poloneza. Przynajmniej dwa. Dobra. No, <laughs> co się ciebie stanęło? Czekaj, zam- zamontuj opona. Yy, zamontuj kołpak. Wszystko mi się rozłożyło tutaj? Dobra, czyli opona, jeszcze zamontuj oponę. Kołpak, zamontuj oponę. Yy, felga. Zaraz zobaczymy, czy jak podniosę, to teraz będzie z kołpakiem? Będzie. To nie wiem, co ja tam nacisnąłem, że się rozmontowało wszystko. Autentycznie. Rozmontowałem to wszystko i teraz tak, wyjdziemy jeszcze raz, zrobimy ten trik. Czyli tak, gdzie jest opona? Opona jest gdzieś tam pod siedzeniem aż.
Coś panu przeszkadza? Coś pana denerwuje?
Dobra, czyli weźmiemy sobie oponę. Mm, masz coś w re... Zamontuj oponę. I weźmiemy kołpak i zamontuj... Co? Zdemontuj. Masz coś w rękach?
Gdzie to jest? Zamontuj kołpak. Dobra. No i dzięki temu mam już dwie gotowe, dwa gotowe koła.
Prowadzimy sondę dla...
Łącznie z felgami, tylko musiałbym teraz jeszcze załatwić dwie opony. Ale takie opony to ja mogę ewentualnie kupić. Tylko tak, no właśnie jak teraz wziąć, zamontuj, zdemontuj znowu jest. A nie mogę tego podnieść?
Jak Państwo były, są i będą.
Tak, żeby w całości podnieść to, nie?
I
Zdemontuj oponę? No nie, no. Felga, uwaga, jest felga, dobra. Okej, udało mi się. I teraz tak trzeba podejść i postawić to pod... Tutaj postawimy sobie. No, stój! Dobra, to jeszcze... Dobra, i leży. Znaczy stoi. Nie no, elegancko zrobione. Czyli dwa zestawy mam. No i oponki ewentualnie jeszcze tylko wystarczy dokupić. I teraz tak, ile tu jeszcze tych felk jest? Tam mam już dwie, czyli łącznie mam osiem felk aż. osiem felg, dobrze myślę? A gdzieś jeden kołpak mi zginął. A nie, jeden kołpak już tam jest w środku. Dobra. Czyli trzeba będzie to wyrzucać stąd. Cały czas muszę, tak wiecie, mm, kucać, jak wchodzę do tego. Znaczy, jest coś takiego, że w tej grze jak chcemy coś podnieść, to zawsze muszę kucać. Przynajmniej tak mi się wydaje. No właśnie, nie ma interakcji, nie? Trzeba kucnąć i dopiero wtedy coś podnosimy. No dobra, ale to nie jest istotne. Dobra, czyli... No troszeczkę tutaj zamontuj kołpak. Jak mogę zamontować kołpak? Ale nie ma kołpaku, dobra. Czyli, dobra, <laughs> okej. I teraz tak. Weźmiemy jeszcze tą jedną felgę. Widzimy? Zamontuj kołpak. Zaciągnij ręczny. Tryb malowania. Ej, ja mogę malować moją nyskę? Zamontuj. Coś widziałem, jakiś tryb malowania. Dobra, nieważne. Coś mi tam wyskoczyło. Dosyć ciekawego, ale... Dobra, dwa, cztery, sześć, siedem. No jeszcze jest jeden, czyli dwa komplety mam. Fajnie. Przy czym dwie opony już są z kołpakami, tak więc fajnie. I bierzemy ostatni skarb. Nie wiedziałem, że tu można ręczny zaciągnąć. Rzeczywiście można. Bo tam coś mi takiego wyskoczyło. Ciekawe. Cały czas się tutaj człowiek uczy różnych ciekawych rzeczy. Dzisiaj znalazłem znowu dwa skarby, można powiedzieć. Dobra, rozładujemy to. Jeszcze to. Dobra. No i z powrotem wyskakujemy. I ten kołpak postawię sobie gdzieś tutaj. Tylko... O właśnie, w takiej pozycji. No będą sobie stały, to nawet ładnie widać, nie? Można by... W... Ciekawe, czy można by je na przykład w pokoju mógłbym na, na ścianie powiesić. Tutaj nic nie można powieszać? Nie ma jakichś gwoździ? Nie, nie, nie. Nie, nie widzę nic. Ej, <laughs> zobaczcie coś. Jak ty odjechałaś?
Nie wiem. Ale tutaj jeszcze coś ciekawego widziałem. Włącz... Włącz tryb malowania. Zaciągnij ręczny tryb malowania. Zwolnij ręczny tryb jazdy. To jest ciekawe. Powiem wam naprawdę, to jest ciekawe. Nie wiedziałem tej opcji. Czyli co, że ja może mogę sobie ten Nysę pomalować? W sumie to by była dobra rzecz, nie? Hmm. Dobra. W sumie tak, zamknijmy drzwi. I tak, jutro do pracy to ja będę jechał sobie. E, będziemy sobie jechali starym, bo trzeba ten węgiel do Jaszczurowej zawieźć, czy coś takiego. Taki jest mój plan. No rzeczywiście, zaciągnij ręczny tryb, ale to jest ręczny i tryb malowania. Dobra, nieważne. Teraz tak, wyłączymy sobie radio. Wyłącz i oświetlenie kabiny wyłączymy. A nie, jeszcze wyłączymy w ogóle. Wyłącz światła. Dobra. Wszystko ogarnięte. Wreszcie. Czyli, no fajnie, fajnie, fajnie. Ja słyszałem, że tutaj w różnych lokalizacjach można znaleźć, tudzież ukraść. Wyobraźcie sobie, nawet ukraść można różne ciekawe rzeczy. Dzisiaj, no, znalazłem dwa zestawy felg, dwie opony i cały zestaw kołpaków i jeszcze folię do przyciemniania szyb znalazłem. Ale to u siebie w garażu po prostu znalazłem. Dobra, gasimy światło i nie wiem, czy ten bramę się teraz za- zamknąć da? Bo wiecie, teraz tu mam skarby tutaj. No nie wiem. Dobra, w każdym razie wracamy do domu. Idziemy do kuchni, może byśmy coś z- zjedli. Bo już dawno, która jest godzina? dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa. Coś tu się zmieniło? Może jakieś... Coś w lodówce przybyło? Może mama gdzieś przyniosła coś do jedzenia? Nie, cały czas... Co to jest? Kiełbasa. Oscypek zjadłem. Dobra, czyli więcej już tu na razie nic nie ma. Potnij kiełbasę, jest torba. Czyli tu się chyba nic nie zmieniło. Co to są takie duże? A, to są zapałki. Dobra. Czyli się nic nie zmieniło, wydaje mi się. Dobrze mi się wydaje? Chyba dobrze mi się wydaje. No dobra, w, ta-, w takim razie, jeżeli nie trzeba tutaj jeść, no to co? Idziemy się wykąpać. Jeszcze sprawdzimy, jak wyglądam. Czy na przykład zarosłem w międzyczasie? Ojej, jak wyglądam dziwnie. Zarost, wyraz twarzy, włosy. Aha, nie, dobra. To nic nie będziemy kombinowali. Czyli w taki sposób można. Dobra, wychodzimy. Zuż-, użyjemy tale-, toaletę. Skorzystaj. To jest fajne. Fajnie by było, gdyby tu jeszcze jakieś efekty były dźwiękowe. To by było już naprawdę ekstra. Co nie? Dobra, no i można by ewentualnie tak, wykąpać się. Chyba drugi dzień się... Bo trzeba się wykąpać, bo wczoraj pamiętam, że w opakowaniu <laughs> poszedłem spać. Dobra, odkręć wodę. Napełnia się powoli. Dobra, zamknijmy drzwi. Ciekawe, czy tu będzie można, nie wiem, obsłużyć tą franię. Cały czas w jednych ubraniach chodzę, nie?
I teraz tak, kąpiel. Zażyj. Zobacz, jakie brudne mam ręce. Brudny jestem, nie? No tak, no bo wczoraj się tutaj nie kąpałem, tylko tak wpadłem do domu i od razu w opakowanie. I od razu widać, jak, jak ten brud chyba znika, bo się zrobiłem czystszy. Mam takie wrażenie. Albo to jest takie światło, bo ta czterdziestowatowa żarówka tak słabo oświetla. Nie, no wydaje mi się, że rzeczywiście stałem się czystszy. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ w grze. No nie wiem, w każdym razie... Dobra, zakręć wodę, bo jeszcze się przeleje. I wyciągnij korek, bo wydaje mi się, że jest wszystko ok teraz. Wyciągnij korek i jak stąd wychodzi? Dobra. E, I która już jest godzina? No idziemy spać, bo jutro chciałbym uderzyć autentycznie do roboty. Jeszcze przemyślę, co, co jutro zrobię. Najważniejsze, że skarb jest ogarnięty. W tym sensie, że w tym lesie znalazłem, co znalazłem. Jutro pójdę do pracy najprawdopodobniej. I po pracy, a może będąc w pracy, podjadę na złomowisko, jeszcze ogarnę temat yy, O H V. Ile to może kosztować i tak dalej, bo ja mam teraz osiemdziesiąt jeden złotych. Widziałem, że tam jakaś buda od Poloneza stoi. Nie wiem, czy to trzeba będzie kompletować wszystko, także silnik osobno, zawieszenie i tak dalej. W tym sklepie motoryzacyjnym już nie pamiętam, czy takie elementy są. Ale dobra, to się ogarnie jutro. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.